Odezwa biskupa opolskiego w związku z tegorocznymi święceniami kapłańskimi. Drodzy diecezjanie, w dzisiejszej liturgii słowa wybrzmiewa nie tylko prawda o wstąpieniu Pana Jezusa do nieba. Słyszymy również o Jego orędowaniu za nami i Jego powtórnym przyjściu na ziemię. Autor listu do Hebrajczyków oznajmia: Chrystus wszedł do samego nieba, aby teraz wstawiać się za nami przed obliczem Boga. Posłańcy z nieba zwiastują: ten Jezus wzięty od was do nieba przyjdzie tak samo, jak widzieliście Go wstępującego do nieba. Dlatego autor biblijny woła: trzymajmy się niewzruszenie nadziei, którą wyznajemy, bo godny jest zaufania ten, który dał obietnicę. On to przed wstąpieniem do nieba zapowiedział: oto ja ześlę na was obietnicę mojego Ojca. Obietnica dotyczy osoby i posłannictwa Ducha Świętego. Wkrótce zostaniecie ochrzczeni Duchem Świętym. Gdy Duch Święty zstąpi na was, otrzymacie Jego moc i będziecie moimi świadkami. Spełnienia obietnicy Ojca dostąpili w minionych tygodniach ci młodzi ludzie w naszej diecezji, którzy przyjęli sakrament bierzmowania. Przez napełnienie darami Ducha Świętego zostali upodobnieni do Chrystusa i uzdolnieni do dawania Mu świadectwa. Odtąd mają w sobie moc do rodzenia owoców Bożego Ducha, takich jak te wymienione przez świętego Pawła w liście do Galatów. Miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność i opanowanie. Ta możliwość pięknego owocowania ich życia domaga się jednak żyznej gleby, którą stanowi serce szlachetne i serce dobre. Dlatego w dniach nowenny do Ducha Świętego prośmy o wiarę w sercach i duchowy rozwój młodego pokolenia. Szczególnie wspierajmy też modlitwą tegorocznych maturzystów, aby podjęli trud rozeznawania woli Bożej i pytali Boga o życiowe powołanie. W najbliższą sobotę 4 czerwca 2022 roku, w przeddzień uroczystości zesłania Ducha Świętego, 8 diakonów, przyjmując w Katedrze Opolskiej sakrament święceń prezbiteratu, otrzyma szczególny dar Ducha Świętego, uzdalniający i zobowiązujący ich do działania w zastępstwie Chrystusa Głowy i Pasterza. Będą to następujący absolwenci naszego Wyższego Międzydiecezjalnego Seminarium Duchownego. Diakon Krzysztof Bawełkiewicz z parafii Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Niemodlinie. Diakon Krzysztof w naszej parafii miał swoją praktykę duszpasterską na przełomie roku 2019 i 2020.
Mateusz Cerkowniak z parafii Świętej Marii Magdaleny w Karłowicach Wielkich, Dominik Czaja z parafii Świętego Klemensa Aleksandryjskiego w Rusocinie, Wojciech Hejczyk z parafii Matki Bożej w Raciborzu, diakon Paweł Korsan z parafii Świętego Tomasza Apostoła w Kietrzu, Michał Sośnik z parafii Świętego Jana Nepomucena w Opolu Sławicach, Dominik Sowa z parafii Najświętszego Serca Pana Jezusa w Starej Kuźni i Damian Wieczorek z parafii Trójcy Przenajświętszej w Bierawie. Bądźmy wdzięczni Panu Bogu za ten dar 8 neoprezbiterów i upraszajmy im potrzebne łaski, aby byli wiernymi szafarzami Bożych tajemnic, radosnymi głosicielami Ewangelii i prowadzili wyznawców Chrystusa Jego drogą. Módlmy się też za wszystkich kapłanów, aby nie ulegali duchowości świata i wiodąc święte życie, pociągali ludzi do Boga. Drodzy diecezjanie, zwiastując z radością tegoroczne święcenia prezbiteratu, z wielkim przejęciem chcę też podzielić się z wami trudną wiadomością. W całym dzisiejszym dostatku życia na Śląsku Opolskim dopadła nas jedna straszna bieda. Wielki niedostatek powołań kapłańskich i zakonnych. W murach naszego seminarium jest zaledwie 28 kleryków naszej diecezji, 14 z diecezji gliwickiej i jeden kleryk z Togo w Afryce. Biorąc pod uwagę, że do święceń dochodzi mniej więcej połowa kleryków, można przyjąć, że nasze prezbiterium do roku 2027 wzbogaci się o 14 kapłanów. Tymczasem ze względu na ukończenie 75 roku życia do 2030 roku odejdzie na emeryturę 72 kapłanów. Trzeba się ponadto liczyć z tym, że niektórzy kapłani mogą wcześniej umrzeć, bądź stan zdrowia nie pozwoli im na dalsze posługiwanie. Nie można też wykluczyć, że ktoś odejdzie z szeregów kapłańskich. I pytanie, co robić? Już w tym roku nie zdołam obsadzić personalnie wszystkich parafii i dlatego 6 zostanie połączonych z innymi. W takiej sytuacji wierni dwóch parafii będą musieli się dzielić jednym proboszczem. Przyniesie to pewien uszczerbek dla życia i funkcjonowania parafii, m.in. zmniejszenie liczby mszy świętych, aby proboszcz mógł podołać obowiązkowi sprawowania liturgii w drugiej parafii. Pojawia się też konieczność większego zaangażowania wiernych świeckich w życie parafialne. Chodzi o wsparcie proboszcza w jego funkcjonowaniu w dwóch parafiach, które pozwoli zminimalizować powstałe niedogodności i następstwa. I tu bardzo liczę na waszą dojrzałość, że razem kapłani i wierni podejmiemy trud zaradzania naszej biedzie. Kapłanów proszę, aby się więcej otwarli na swoich wiernych, bardziej weszli w dialog i w bezpośrednich relacjach formowali i przygotowywali wielu do podejmowania różnych posług we wspólnocie parafialnej. Wiernych proszę zaś o jak najwięcej zaangażowania w budzenie świadomości, że razem jesteśmy Kościołem i że naszą wspólną odpowiedzialnością jest dobre funkcjonowanie i rozwój wspólnoty parafialnej.
Włączenie w nią dzieci i młodzieży. Trzeba też oczywiście gorliwie i stale wołać o liczne i święte powołania kapłańskie, zakonne i misyjne, aby także do służby w Kościele i do sakramentalnego małżeństwa. Prośmy o łaskę budującego odniesienia do kapłanów w naszych rodzinach. Wspierajmy modlitwą nasze seminarium w Opolu i każdego, kto wstąpił na drogę realizacji powołania. Niech tych intencji nie brakuje, zwłaszcza teraz, w czerwcowych nabożeństwach, i niech szczególnym dniem modlitwy za kapłanów i o kapłanów będzie uroczystość Najświętszego Serca Pana Jezusa. Niech Boży Duch towarzyszy Wam stale w codziennych trudach i znojach. Niech pomaga Wam czerpać z bogactwa duchowych treści, dzieł i wydarzeń w przeżywaniu roku jubileuszowego naszej diecezji, by wspaniałym tego owocem było nasze zbliżenie się do Jezusa, do Boga Człowieka, a przez to odnowa naszego Kościoła. Zbliżający się koniec roku szkolnego i katechetycznego jest okazją, aby podziękować wszystkim nauczycielom i wychowawcom, wszystkim katechetom za trud formowania umysłów i serc młodego pokolenia. Wszystkich Was, drodzy diecezjanie, serdecznie pozdrawiam i udzielam Wam pasterskiego błogosławieństwa. Wasz biskup Andrzej Czaja. Opole, 26 maja 2022 roku. Powstańmy i wyznajmy naszą